Szanowni Państwo, chciałbym powiedzieć parę słów na temat książki niezwykłej, wydanej prawie 25 lat temu przez młodego wówczas 27-letniego człowieka, który znalazł się w domu pomocy społecznej jako posługiwacz, golibroda i człowiek, który ubiera zmarłych do trumny. Ów człowiek napisał książeczkę niezwykłą, która jest z jednej strony zapisem śmierci, a z drugiej strony zapisem pewnego rodzaju braku nadziei. Jest to książka o chorobie, która prowadzi do porażki życia. Jest to książka o skrępowanej lub też spętanej nadziei, która nie potrafi uwolnić się z odium śmierci. Jacek Baczak w zapiskach z nocnych dyżurów konfrontuje życie i śmierć, młodość i starczy uwiąd. Konfrontuje ludzi, którzy już prawie nic nie mogą, poza tym, że stukają laską o blat, którzy szurają nogami, którzy pozostawiają po sobie kałużę moczu. To, co uderza po tych 20 paru latach, to niezwykła dojrzałość autora, który niespełna 30-letni potrafi przekazać nam zapis zmagania z tym, co nieuchronne. Zapis trudny, dlatego że pozbawiony nadziei na jakieś potem, na spotkanie z Bogiem, na eschatologię, na świętość. Z drugiej strony Baczak nie pociesza. Jest właściwie tym, który jest po stronie życia takiego prostego, tego życia, które toczy się ku śmierci, ale które ma swoje rytuały, jak przesuwanie kieliszków, jak spożywanie ostatnich cukierków, jak wpatrywanie się w doniczkę ze świeżymi kwiatami. Gdybym mógł powiedzieć, co jest największą zaletą tej książki, to powiedziałbym, że to jest książka o tym, co jest brutalne, o tym, co jest nieuchronne. To jest książka o śmierci, o cierpieniu, o zaniku pamięci, o splątaniu umysłu.
które niestety nie spotyka się ze światłem, które jest pewnego rodzaju wejściem w ciemność. W taką ciemność, gdzie jest tylko już potem śmierć. Niezwykłość tej książki polega też na tym, że jej autor jest malarzem, jest tym, który czyni portrety trumienne, który schodzi do kostnicy domu opieki społecznej, który odsuwa w sposób niezwykle delikatny prześcieradło ze zmarłej twarzy, bierze do ręki szkicownik i tam delikatnie obrysowuje zmarłą postać, zmarłą twarz. Dzisiaj zmarła Kasia. Gdy przed 5 rano przewijałem ją, oddychała jak zwykle ciężko, ale oczy miała nieruchome, wpatrzone gdzieś daleko. Nic nie szeptała, niczego nie chciała. Przed 6 zmarła. Gdy zbierałem się powoli do szatni, zrozumiałem, o co jej chodziło w nocy. Stukała co chwilę drabinką, krzyczała cicho, gdy przechodziłem. Kiedy stawałem nad jej łóżkiem, coś jakby chciała mi pokazać, ale sama nie była tego pewna. Wodziła ręką po kołdrze, poduszce, półce. Sprawdzałem, czy ma sucho, czy dobrze leży, czy ma herbatę, drabinkę koło ręki, poduszkę, tak jak lubi. Wszystko było w porządku, a jednak coś chciała. Usiadłem na łóżku, wziąłem jej dłoń w swoje ręce. Leżała bez ruchu, spokojniejsza, z półprzymkniętymi powiekami. Po kilku minutach odchodziłem, a gdy wołała, przychodziłem i siadałem znowu. A rano zrozumiałem, że to był strach. Nie chciała być sama. Nie chciała zgasnąć tak po cichu, niedostrzegalnie, w ciemnej sali wypełnionej ciężkimi oddechami innych kobiet. Zostało puste łóżko. I mimo, że już wkrótce leżała na nim inna babcia, mówiliśmy długo: łóżko Kasi.